Jesteśmy w Miasteczku Śląskim. Właśnie prawdopodobnie pierwszy pociąg przyjechał na dopiero co niedawno położone nowe tory. Przypomnę, że trwa tutaj odbudowa nieczynnej linii numer sto osiemdziesiąt dwa, która połączy aglomerację śląskich miast z lotniskiem w Pyrzowicach. Jest to, można powiedzieć, historyczna chwila, ponieważ widzimy pierwszy pociąg. Jest to, co prawda, pociąg, na którym znajdują się szyny i tory, które są układane tam obok, na, drugi to, na, na drugie pole, gdzie będą jeździć yy, pociągi. I przy okazji spotkaliśmy tutaj pana burmistrza Michała Skrzydło. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry.
Yy, co to się tutaj dzieje?
No już pan wszystko powiedział. Ja akurat też wróciłem teraz z Goczałkowic i no też jestem zaciekawiony, bo, bo bardzo fajnie to wygląda, jak te szyny są ściągane.
Aha,
No, prace postępują, więc myślę, że termin realizacji tego zadania nie jest zagrożony. No już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z miasteczka będzie można dwoma liniami się wydostać albo tu do nas przyjechać.
jasne. Ale też nie będziemy tylko tutaj tacy mili dzisiaj, ponieważ jest taki jeden problem. Aktualnie na rynku, na, uli- na głównej drodze, tam gdzie jest wiadukt, są utrudnienia.
Mhm.
I mieszkańcy zgłaszają, że tam się nic nie dzieje, bo tam aktualnie jest tworzony prześwit, zwiększony prześwit pomiędzy jezdnią a wiaduktem.
Mhm.
Dlaczego tam się nic nie dzieje? Napisałem, pisałem w tej sprawie do Z D W, do Zarządu Dróg Wojewódzkich. Oni mówią, że oni nic nie wiedzą, że mamy do P K P dzwonić.
No to jest inwestycja P K P, no i my tutaj w gminie też nie jesteśmy informowani o poszczególnych, powiedzmy, harmonogramie jakimś szczegółowym tych prac. No na razie jest to tak zrobione, że my się dowiadujemy, że będzie zamknięta droga, natomiast dlaczego się nie dzieje, no to te, te też nie wiemy.
Aha, aha, dobra, to ja już się będę musiał dowiedzieć. Jakie są w ogóle plany, jak już tutaj burmistrza spotkałem? Bo tak, tutaj jest plac zabaw niedaleko i coś pan burmistrz wspominał, że tutaj ma być blok w tym miejscu, tutaj, nowy?
No to są takie, powiedzmy, dość odległe plany. No na razie M T B S cztery bloki ma budować w Miasteczku Śląskim. I zobaczymy, jak to szybko pójdzie, jak się w ogóle sytuacja na rynku mieszkań będzie kształtowała, no bo te ceny obecnie to, to zwariowały. Mam nadzieję, że do przyszłego roku się to gdzieś ustabilizuje i ta budowa ruszy zgodnie z harmonogramem. No i to jest jedyna nasza nadzieja, no bo licząc, liczyć na przyrost naturalny, no to to raczej, raczej tak... A, przestali. Musimy po prostu mieć nowych mieszkańców. No, a nowi mieszkańcy, no to wymagają nowych, nowych mieszkań.
No i być może y, kiedyś w przyszłości ten plac zabaw zostałby przeniesiony do, do centrum osiedla, tam w, na teren, który teraz uwolniliśmy koło biblioteki, a tu być może jakieś nowe mieszkanie jeszcze. No ale to na razie jest melodia przyszłości.
No właśnie, bo to jest pewnie daleki termin. E, właśnie i też korzystając z sytuacji, że tutaj się spotkaliśmy po drodze, bo też tutaj przy, przyjechałem właśnie, żeby po prostu nagrać tutaj tą historyczną chwilę, bo tu widzimy prawdopodobnie pierwszy pociąg przyjechał na nowym torze. Zapytam, bo ostatnio mieszkańcy mi pytali się mnie, czy to prawda, że burmistrz zlikwidował listę osób oczekujących na mieszkanie w gminie.
Mm. Nie, no lista taka dalej jest, natomiast zmieniły się troszeczkę zasady y, przyznawania tych mieszkań, więc, ale to pozwoli pan, że, że to y, opiszę, y, bo teraz właśnie chciałbym pierwszy miesiąc sprzedaży mieszkań po nowemu, bo od maja już akt notarialny podpisywaliśmy na sprzedaż mieszkań na osiedlu, więc podsumowanie maja na początku czerwca się ukaże i będzie wszystko szczegółowo opisane.
Mhm. Ale to tak, mieszkańcy do mnie piszą, bo nie wiedzą, pytają się mnie, czy to prawda.
Mhm.
Ja tutaj już jestem zapisany, zapisana kilka lat na liście.
Mhm. Mhm.
Podobno burmistrz zlikwidował tą listę i teraz nie będę miała, nie będę miał mieszkania. Kilka takich głosów otrzymałem.
No, y, no ogólnie nastawienie jest takie teraz, żebyśmy tego osiedla jednak się pozbyli, żeby mieszkańcy sami mogli decydować w ramach wspólnot, do których no, dotychczasowi najemcy będą należeć. I uważam, że jeżeli tak plan jest, żeby te, te osiedle zbyć, no to jest to troszeczkę nie fair, żeby te osoby, które dostaną mieszkanie z listy, to za pół roku je sobie mogły wykupić za, za kilka tysięcy złotych. Więc normalnie te mieszkania będą wystawione w ramach przetargu i każdy zainteresowany będzie, będzie to mógł kupić. Żeby tu po prostu nie decydowało tylko to, tam nie wiem, ile kto ma dzieci, gdzie kto mieszka, tylko po prostu kto chce, żeby te mieszkanie mógł kupić, bo no są też małżeństwa młode, które na przykład no nie mają dzieci, te, te na liście są krótko, <laughs> no więc nie mają szans na takie mieszkanie, no być może też chcieliby sobie takie mieszkanie kupić.
No, a ci, ale pojawiają się głosy, jeden, podobno jeden z radnych gdzieś takie głosy tutaj na osiedlu się wypowiada.
Mhm.
Mówi, że jak pójdą na sprzedaż te mieszkania, które są i nie będzie tej listy, no to wszystkie wykupi tutaj lokalny przedsiębiorca, który, nie oszukujmy, posiada ogromny kapitał i bardzo chętnie sobie wykupi te mieszkania, żeby później wynajmować.
Mhm.
Czy to będą jakieś e, zasady stworzone, że właśnie nie, nie dojdzie do takiej patologii, że to kupi jedna osoba, która naprawdę tych pieniędzy ma dużo, tych mieszkań ma dużo i wtedy będzie po prostu zrobić z tego mieszkania pracownicze.
No ale wolny rynek nie jest patologią. No, wolny <laughs> rynek to będzie regulował. My, y, dotychczasowi najemcy mogą sobie te mieszkania wykupić, natomiast pozostałe, y, no miejmy nadzieję, że w, w M T B z, ruszy z budową, no i też sześćdziesiąt nowych mieszkań powstanie, więc też te osoby, które oczekują, będą sobie takie mieszkanie mogły, y, mogły wziąć.
Mhm. Dobra.
To cóż, ja jeszcze idę na spacer tutaj y, trasą kolejową. Panu burmistrzowi życzę miłego dnia, pięknie deszcz pada, niech pada, bo ostatnio wierni z Miasteczka Śląskiego modlili się właśnie między innymi o deszcz. No i można powiedzieć, że tak, znaczy wierni z wielu parafii w Polsce, ale akurat tak sobie to wszystko czas, czasowo się tak złączyło, że jednak pan Bucek może gdzieś tutaj nad nami czuwa.
Zadziałało. Mhm. Dzięki.
Dzięki. Dobra. To